Engine!
Witajcie mistrzowie w Chaldejskim Ekspresie, jedynym źródle informacji o Fate Grand Order na polskim YouTube. Pytacie, jak tam Morgan? A dziękuję, nie żyje. Albo raczej będzie umierać dzisiaj po dwudziestej pierwszej na kanale streamowym. Ten stan jednak nie potrwa długo, o czym trochę później. Rocznica, jak to mówią w Burgerlandii, jest prezentem, który nie przestaje dawać, bo dwudziestego piątego z okazji faktycznej rocznicy otwarcia serwerów dostaliśmy trzydzieści kwarcu z obietnicą kolejnych trzydziestu za dobre staty na socialach. Nie muszę chyba mówić, że spełniliśmy ten warunek w jakąś godzinkę do dwóch, więc zabezpieczyliśmy sobie dwa pełne role. Memorial Questy przypomną nam, za co nie cierpieliśmy każdego Singularita, nagradzając za ich wykonanie siedmioma biletami, takimi dwoma specjalnymi na rocznicowe C E i komando kodem Mysterious Mask. Ostatecznie trwający do dzisiaj baner pozwoli zgarnąć Critical Baritsu we własnej osobie, S S R Rulera Shlomsa. No to kiedy ta oficjalna rocznica? A w nocy z niedzieli na poniedziałek o czwartej czasu polskiego odbędzie się panel na Anime Expo w Kalifornii, streamowany na kanale Aniplexu, który poprowadzą Albert Kao, Kawasumi Ayako, Takahashi Rie, Kenji Akanabe i reżyser Lost Beltów Kanao Yoshiki. No ale co nas czeka po panelu? Po pierwsze coś koło stu pięćdziesięciu kwarcu i login bonusy. Przez tydzień rozdane zostanie dziesięć milionów Q P, sto tysięcy friend pointów, dziesięć kart expa, sto pryzmów, dziesięć F O do ataku i H P, dziesięć bilecików, a i po jednym złotym jabłku do każdego. Łącznie siedem. W tym samym czasie przez pięć dni rozdane zostanie po złotym F O do H P i ataku, bondowy kielich, Rare Pryzm i ostatecznie Święty Graal. Przestrzeń magazynowa zwykła i Second Archive zostanie poszerzona, a górny pułap Q P podniesiony do dwóch miliardów. Master Missions zostaną poszerzone o kolejne szczeble, dając łącznie sto dwadzieścia kwarcu. Poza tym kwarc za interludy zostanie podwojony, a każdy dotychczasowo zrobiony natychmiast da nam po sztuce. Asortyment sklepu Leonarda zostanie podwojony, a wiele serwantów doczeka się szerokokątnego Noble Fantazmu. Ponadto przytulimy zawrotne czternaście dawno wyczekiwanych rank-upów, takich jak Żalter czy Proto-Q.
Oczywiście nie zabraknie zniżki na farmienie i potrójną szansę na Super Great Sock. Przechodząc do benefitów gaczowych, od teraz raz dziennie będziemy mogli zarolować jednym płatnym kwarcem na wszystkich poza standardowym banerach. Lista banerów doczeka się podobnego liftingu co lista Mystic Codów. No więc jesienne kampanie pobraniowe pozwalają za darmo wybrać z puli czterogwiazdkowych serwantów. Tegoroczna rocznica ma coś podobnego, bo w tym roku wybierzemy jednego spośród standardowych i storylokowanych S S R-ek. Gwoździem programu będzie baner oraz trial quest na nowego zbawcę mety, tym razem w kolorze boosterowym pod postacią S S R Assassin Koyanskaya Światła. Towarzyszyć jej będą przeróżne nieeventowe banery Lost Beltowe. Ostatecznie nie zabraknie również gwarantowanej S S R-ki, a w niej nasz wybór będzie znaczący. Nie dość, że jak co roku kosztować będzie piętnaście płatnego kwarcu, podzielona zostanie na dwanaście pul, z których wybierzemy tylko jedną, a jeszcze do zestawu dorzucona zostanie darmowa S R K oraz R K z korespondującej puli. Teoretycznie każdy ten roll ma gwarantowaną R K, ale to nieważne. No więc to była rocznica, ale rocznice kiedyś się kończą, a po nich przychodzą kolejne eventy. Jakiś czas później powróci Nerofest. Tak, żaden Gilfest, Ishtarfest czy nawet zafajdany Scatfest. Prawdziwy wspominkowy Nerofest z wyzwańskami z pierwszych dwóch lat, z paradą Hassanów na czele i nieskończoną loterią na klasowe kamyki i takie tam. Gacha przypomni nam pierwsze lata gry swoją S S R Lancer Brynhildą, Caster Nero i S R Ruler Astrają. No to mamy coś koło połowy lipca i nadszedł czas zamykać ten cały Avalon. Trzecia część najdłuższego Lost Beltu otworzy się z hukiem, rozdając dziennie po złotym jabłku w łącznej liczbie siedem. Trzy kamykowskrzeszajki, zadaniami na dwanaście kwarcu i czterdzieści kart expa oraz zniżką A P na awalonową fabułkę i free questy. Prawdziwym hukiem będą banery, z których pierwszy wprowadzi nową klasę Pretendera i jej pierwszego członka S S R Oberona wraz z oboma Gawainami i Tristanami. Drugi natomiast po tygodniu będzie całkowicie pierwszym awalonowym banerem na S S R Berserker Morgan, S R Saber Barghesta i Archer Banshee.
Następnie, żeby zapchać resztę miesiąca, dostaniemy kampanię ułatwiającą nowym graczom wdrożenie się w grę. Każdy dostanie dodatkowe trzy sloty na znajomka. Czasowe misje nagrodzą nas pięcioma srebrnymi i złotymi statuetkami każdej klasy, trzema kwarcami i bilecikiem. Na czas trwania kampanii zdobędziemy podwójne friend pointy. Daily questy kosztować będą połowę A P, a przy levelowaniu serwantów i C E czeka nas podwójna szansa na Super i Great Sack. A żeby weteranom nie było nudno, w tym samym czasie trwać będzie nowy, już jedenasty sezon łowiecki. Kości, gwoździe, granaty i wiele więcej. Proszę Państwa, do grindu i tam mnie właśnie spotkacie. Ja byłem Marcisław, wy byliście wy, a to był Chaldejski Express. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.